Zbliża się wasza ulubiona godzina tego poniedziałku, to na nią czekaliście już od samego rana, bo 15 zaraz na zegarach, a to oznacza, że lada moment koniec pracy, to my wam ten czas umilimy. Purple Disco Machine i Dopamine brzmi teraz, po 15 rozbrzmi Sanah i ten stan, będzie też Maneskin i I Wanna Be Your Slave i coś, na co zasłużyliście. Wrzuć na luz z Radiem Eska.
Reklama.
Wielorabaty są, hity dnia też są, nocne promocje.
Okazja, a co ty tam robisz?
Listę gości na urodziny Euro.
A kto jest zaproszony?
Wszyscy! Niezliczone okazje!
Na przykład pralka Whirlpool 7 kg, odświeżanie parowe za 999, taniej o 500 zł. 31. wielkie urodziny Euro. Codziennie nowe okazje w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Jestem mamą i cieszę się, że tej jesieni mój synek wrócił do szkoły i jest szczęśliwy wśród rówieśników. Ale boję się, że po normalnym nauczaniu może zostać tylko wspomnienie. Nie szczepiąc się, możemy ponownie skazać nasze dzieci na naukę zdalną i problemy wywołane izolacją.
Jestem lekarzem i wiem, że wciąż za mało z nas się zaszczepiło, a aż 9 na 10 osób trafiających do szpitala to osoby niezaszczepione. To oznacza, że konieczny może być kolejny lockdown.
Proszę, zaszczep się.
I wspólnie zatrzymajmy kolejną falę.
Media Expert to you, Media Expert to you. Niskie ceny świętujemy. Media Expert.
Teraz w Media Expert w promocji multirabaty. Drugi produkt 25% taniej, trzeci 44, czwarty 77, a piąty produkt aż 99% taniej.
Włączamy niskie ceny.
Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
To nieprawda, że nie ma już fajnych mieszkań. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać. Tarasy Kostrzyna to Twoje wymarzone miejsce. Nowoczesne osiedle z windami, fotowoltaiką, balkonem albo ogródkiem. Świetna lokalizacja z idealnym dojazdem nową trasą S5. Przecież właśnie tego szukasz. Uwaga! W ofercie ostatnie mieszkania w starej cenie. Plany i szczegóły znajdziesz na stronie tarasy.kostrzyna.pl. Tarasy Kostrzyna. Najlepsze mieszkania w okolicy.
Uwaga! Wielka promocja!
Studiuj z chłopakiem, dziewczyną, koleżanką lub kolegą z pracy i zyskaj na czesnym, bo kto w parze studiuje, na czesnym zyskuje.
Wyższa Szkoła Handlu i Usług zaprasza na studia licencjackie, magisterskie, dzienne i zaoczne.
Połączysz studia z pracą, życiem osobistym i realizacją pasji. Zdobędziesz wykształcenie, podniesiesz kwalifikacje i osiągniesz sukces. Do wyboru aż 15 kierunków studiów i ponad 100 specjalności.
Wyższa Szkoła Handlu i Usług w Poznaniu, ulica 28 czerwca 217.
Więcej na dobrestudia.pl.
Tylko w poniedziałek w Lidlowych, czyli niskich cenach. Okazje dnia. Sweter damski 10 zł taniej, tylko 29,99. A przy zakupie odzieży dziecięcej mega okazja. Drugi tańszy produkt 30% taniej. Sprawdź szczegóły promocji na www.lidl.pl.
Kup auto od ręki. Największy plac samochodów marki Volkswagen w Polsce. Rzepecki Mroczkowski. Poznań Wiatraczna 5.
Masz firmę? Przenieś ją do Play i skorzystaj z najlepszej oferty dla małych firm. Teraz internet stacjonarny i dwie karty do smartfona tylko za 50 zł netto miesięcznie po rabatach. Do tego wybierz też idealny dla biznesu Samsung Galaxy S20 FE 5G. Szczegóły na play.pl, bo w Play płacisz mniej.
Play.
To będzie ostatnia reklama.
Już są sezonowe obniżki na Zalando. Idą coraz chłodniejsze dni. Czy masz wszystko, co będzie Ci potrzebne? Przeciwdeszczowa kurtka, ciepły płaszcz albo dwa w jednym. Szalik, czapka, jesienne ubrania, buty i dodatki nawet o 50% taniej. Więcej na zalando.pl.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest Grupa Akropol Inwestycje, poznański deweloper.
Minister Klimaszewski ostrzega, na A2 wypadek przed węzłem Poznań-Krzesiny, kierunek Warszawa. Przejazd możliwy jednym pasem, w związku z tym tutaj bardzo duże koreczki. Jana Pawła II korkuje się standardowo od Piotrowa w stronę osiedla Piastowskiego. Dolna Wilda również zatłoczona w stronę Czechosłowackiej, Dąbrowskiego również zatłoczona w stronę Świętego Wawrzyńca.
Piszcie, co się dzieje na drogach na privie naszego fanpage'a Narożny Natka i minister w Esce Poznań.
Jest dużo nagród. Słuchajcie, bardzo ciekawa jutro będzie pogoda. Będzie dość ładnie. A po południu przyjdzie taki chyba afrykański wiatr, bo będzie bardzo mocno wiało, ale temperatura dojdzie być może nawet do 25 stopni. I to będzie ostatni akord tego lata.
Sponsorem programu jest Grupa Akropol Inwestycje. Inwestor osiedli w Poznaniu, Luboniu, Komornikach i Biedrusku. www.akropol-inwestycje.pl.
Jest 15, Natalia Krystek, zapraszam na Eska Poznań News. Decyzja nie będzie podjęta z dnia na dzień, tak informuje.